Szanowni Państwo, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej oraz gubernator generalny Australii wygłoszą oświadczenia. Uprzejmie proszę o zabranie głosu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę.
Ekscelencjo, wielce szanowny panie gubernatorze generalny, wielce szanowni nasi australijscy przyjaciele, członkowie australijskiej delegacji, szanowni panowie ministrowie, wszyscy szanowni państwo, z wielką radością i przyjemnością powitałem dzisiaj w Warszawie pana gubernatora generalnego Australii Davida Hurleya. Tym bardziej, że jest prawie, prawie cztery lata od czasu, kiedy miałem przyjemność widzieć się z panem gubernatorem. Wtedy jeszcze jako gubernatorem Nowej Południowej Walii spotkaliśmy się w Sydney i dzisiaj z radością wielką powitałem pana gubernatora w Warszawie. W momencie szczególnym dla nas, ale także i dla relacji polsko-australijskich. Szczególnym dla relacji polsko-australijskich, dlatego że obchodzimy pięćdziesiątą rocznicę stosunków dyplomatycznych, a e, szczególnym dla nas, jako że, jak wszyscy wiemy, dzisiaj jest siedemdziesiąta ósma rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego, powstania, w którym zaangażowani w pomoc dla walczącej Warszawy byli także lotnicy australijscy, którzy tutaj dokonywali nad naszym niebem zrzutów dla powstańców. Byli także i Australijczycy, którzy walczyli w szeregach naszych oddziałów powstańczych, więc mamy też obok Tobruku i wielu innych dobrych elementów relacji polsko-australijskich, tych historycznych, także ten niezwykle ważny element. Tym bardziej właśnie cieszę się, że pan gubernator jest tutaj dzisiaj z nami. Właśnie mówiłem panu gubernatorowi, że dla nas to jest dzień z jednej strony oddania hołdu powstańcom i pamięci wszystkich ofiar, tych, którzy zginęli i polegli, czy zostali pomordowani w trakcie Powstania Warszawskiego, ale to także dla Polaków dzień dumy i radości, gdzie zawsze już tradycyjnie zbieramy się wieczorem na placu Marszałka Józefa Piłsudskiego po to, żeby śpiewać powstańcze piosenki. Przyjeżdżają ludzie z całej Polski. Jest to wielkie, wspólnotowe wydarzenie. Właśnie przed chwilą mówiłem o tym panu gubernatorowi. A my z panem gubernatorem oczywiście omawialiśmy przed momentem te kwestie najistotniejsze z punktu widzenia naszych relacji i tego, co nas otacza. Dziękowałem panu gubernatorowi za wsparcie, które Australia udziela walczącej Ukrainie. Transportery opancerzone Bushmaster zostały przekazane przez, przez, przez Australię wojskom ukraińskim. Ukraina, Ukraina jest wspierana przez Australię także i finansowo. W związku z powyższym no jest to pomoc, która rzeczywiście która jest w tej chwili na Ukrainie. Pan gubernator jest niezwykle doświadczonym żołnierzem. Właściwie większość swojego życia zawodowego spędził właśnie w, w armii australijskiej jako generał, jako głównodowodzący także i sił australijskich, w związku z czym ta opinia pana gubernatora generalnego na temat sytuacji na Ukrainie i możliwych od strony militarnej dalszych scenariuszy jej rozwoju była dla mnie bardzo ważna, tym bardziej, że pan generał jeszcze z dawnych czasów, od wielu, od wielu, wielu lat, no, zna także i specyfikę armii rosyjskiej, jako tej, która jako armia sowiecka przez wiele lat stała naprzeciwko sił NATO i sił, sił wolnego świata, gdzie również i, i pan generał wykonywał swoją służbę w ramach porozumień australijsko-brytyjskich w, w Niemczech, kiedyś w Niemczech Zachodnich. Więc sporo dzisiaj na ten temat rozmawialiśmy, ale mówiliśmy oczywiście też o sytuacji gospodarczej, która dzisiaj jest. Mówiliśmy, mówiliśmy o współpracy w dziedzinie gospodarczej polsko-australijskiej. Ja pytałem też pana gubernatora o jego ocenę relacji, jakie dzisiaj są w, w, w obszarze, w obszarze no, tej części świata, w której leży Australia, czyli relacji australijsko-chińskich i tego, w jaki sposób pan, pan gubernator postrzega działania polityczne, które są w tej chwili podejmowane przez Chiny. Jak wiemy, dzisiaj bardzo trudno jest te, te kwestie od siebie oderwać. Stąd między innymi w czasie ostatniego szczytu NATO w Madrycie był obecny, był obecny premier Australii. Stąd byli, stąd, stąd rozmawialiśmy także właśnie na ten temat z, z panem premierem Albanese, dokładnie właśnie dyskutując o tym, jakiego rozwoju sytuacji dalej można się spodziewać w tej części świata, którą no, siłą rzeczy Australia jest najbardziej zainteresowana. Ale tak jak powiedziałem, trudno to dzisiaj rozerwać z tym, co dzieje się na Ukrainie, gdzie, jak wiemy, w ogóle postawa Chin ma bardzo, ma bardzo istotne znaczenie jako, no, trzeba jasno powiedzieć, światowego mocarstwa z jednej strony gospodarczego, ale przecież wszyscy doskonale wiemy, że także i militarnego. Mamy więc z panem gubernatorem Generalnym bardzo ważne i ciekawe z naszego polskiego punktu widzenia spotkanie. Ja mam nadzieję, że ta wizyta pana gubernatora generalnego będzie owocowała także i rozwojem relacji gospodarczych pomiędzy Polską a Australią. Bardzo nam na tym zależy, tym bardziej, że polska wspólnota w Australii, czy też wspólnota tych, którzy przyznają się do polskich korzeni, choć to jest praktycznie druga strona globu, nie jest mała. Miałem cztery lata temu wielką przyjemność spotkać się z naszymi rodakami tam osobiście, ale to jest ponad dwieście tysięcy obywateli Australii, którzy deklarują swoje związki z, z Polską, którzy deklarują polskie korzenie i rzeczywiście ta, ta społeczność polska jest w Australii bardzo aktywna, także aktywna gospodarczo, bo bardzo często są to osoby, które zajmują poważne pozycje w społeczeństwie australijskim, ludzie wykształceni, wykonujący świetnie, świetnie wynagradzane zawody, bardzo dobrze prosperujący też biznesowo, więc liczymy na to, że, że również na tym tle poprzez właśnie tą współpracę i poprzez wsparcie także przez polską społeczność w Australii ta współpraca gospodarcza będzie mogła się rozwijać. O tym jeszcze będziemy dzisiaj na pewno z panem gubernatorem generalnym rozmawiali. A ja jeszcze raz chcę powtórzyć, bardzo się cieszę, że pan gubernator jest dzisiaj z nami. Ogromna to dla nas radość, że jako nasz sojusznik, jako przedstawiciel tego państwa, które wspierało Polskę w walce o wolność i Polaków w czasie drugiej wojny światowej, jako państwo, w którym miejsce swoje na życie, drugą ojczyznę znalazło także po drugiej wojnie światowej wielu Polaków, jest dzisiaj właśnie w tą siedemdziesiątą ósmą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego z nami tutaj w Warszawie. Bardzo serdecznie jeszcze raz witam, panie gubernatorze.
Dziękuję, panie prezydencie. Uprzejmie proszę o zabranie głosu gubernatora generalnego Australii, pana Davida Hurleya.
Well, Mister President, thank you very much. And my wife and Linda and I are very delighted to be in Warsaw again. Uh, we were here on a personal visit uh, about four or five years ago, uh, touring your beautiful country, but this is the first ever official visit uh, to the Republic of Poland by an Australian Governor-General, and I'm very proud that uh, it should be on my watch. I want to thank you, Mister President, for your kind invitation to visit Poland. It was good to catch up with you again. Uh, I too have very fond memories of our meeting in two thousand eighteen when I was the Governor of New South Wales, and we had pleasure of hosting you and the First Lady during your official visit to Australia. Today, the President and I are jointly marking the fiftieth anniversary of full diplomatic relations between our countries. The relationship between Australia and Poland goes back to the early days of European settlement of Australia.
And we have many shared points in our respective histories. Australia's highest mountain, of course, is Mount Kosciuszko. Australians would say Kosciuszko, but when in Poland we will say Kosciuszko, uh, named by your greatest explorer, Paul Strzelecki. Uh, waves of Polish migrants came to Australia post-World War Two, including Polish survivors of the Holocaust and those fleeing martial law. And indeed, in the town I grew up, a steel city in New South Wales, many Poles came to work and build that industry for Australia. And today, as the President has mentioned, close to two hundred and ten thousand people in Australia are of Polish heritage. Our ties, however, have never been closer. Our countries work closely together on the world stage, and we share a common fundamental commitment to democratic principles and the rules-based international order. During the pandemic, many Australian lives were saved by the vaccines that Poland made available to Australia when we needed them, and we are very grateful for that. We have very strong defence links, and we are allies going back to World War Two. Australian and Polish soldiers fought side by side in the siege of Tobruk and in other battles. And indeed, the Polish government recognised that relationship by awarding medals to our Rats of Tobruk, one of the only countries to do so. Today, on the seventy-eighth anniversary of the Warsaw Uprising, I recall with pride the Australian aircrew who flew to help resupply the heroes of the Home Army fighting in this city. Some of these Australians lie buried in Poland, and I'm pleased to lay, I was pleased to lay a wreath, wreath this morning to honour the Polish fallen at that time. Since the twenty-fourth of February this year, Australians have watched with admiration the extraordinary generosity of the Polish people as they have opened their homes to millions of Ukrainians fleeing the terrible and illegal Russian attacks on their country. Australia, with Poland, like Poland, is making a significant contribution to help the government and people of Ukraine. We thank Poland for their cooperation in providing that support and also the help that Polish authorities gave to Australian citizens who were forced to flee the war. I met earlier with the marshals of the Sejm and Senate. We are also looking forward to meeting some of the Australian community in Poland this evening, some seeing some of the work our defence personnel are doing and paying respects on behalf of the Australian people at Auschwitz. As we mark the fiftieth anniversary of our full diplomatic relations, we celebrate a great and an enduring friendship and look forward to building even stronger ties. Thank you.
Dziękuję, panie gubernatorze. Szanowni Państwo, na tym kończymy nasze spotkanie. Dziękuję Państwu.
Thank you.